Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszne kulki ryżowe faszerowane mięsem, podane na sosie pomidorowym z parmezanem i oczywiście z kiełkami jarmużu. Jest to bardzo fajny przepis i jest to taki odpowiednik włoskiego arancini, ale tym razem zamknęliśmy w środku bardzo dużo mięsa. A jeżeli lubicie takie rzeczy, to koniecznie też wejdźcie na kanał Doradcy Smaku, bo tam przygotowałem przepyszne kulki z ciecierzycy, ale z sosem czosnkowym. Link do tego filmu znajdziecie tutaj, a my zabieramy się za gotowanie. Zapraszam! Kuleczki ryżowe najlepiej przygotować sobie z risotto, które nam już po prostu zostało. I mamy je w lodówce, nie wiemy, co z tym zrobić. Leżało kilka dni i wtedy bierzemy ryż i przygotowujemy przepyszne arancini. Ale tak dla szybkiego przypomnienia pokażę Wam, jak przygotować perfekcyjne risotto. Tutaj na patelnię albo do jakiegoś garnka wlewamy trochę oleju. Hop. I teraz tak, dodajemy drobno zmiażdżony czosnek. Hop. Następnie dodajemy posiekaną drobną cebulkę. I pamiętajcie, że nie możemy tego w ogóle przypalić, nie możemy temu nadać koloru żadnego. Chcemy tylko, żeby nam się to lekko zeszkliło, dlatego daję to na zimną patelnię. Od razu możemy dodać trochę soli, która nam zmiękczy cebulkę i czosnek. Hop. I delikatnie, ale to naprawdę bardzo pomału dusimy tą cebulę z tym czosnkiem. Cebulka nam się tutaj już podsmażyła. Jak widzicie, podsmażam to wszystko na bardzo delikatnym ogniu. I teraz tak, dodajemy ryż do risotto. Wrzucamy go tutaj. Pamiętajcie, żeby było dość dużo oliwy albo oleju na samym spodzie, bo ten ryż musimy teraz zeszklić. I mieszamy. Hop, spójrzcie. Jak on się stanie taki przeźroczysty, to wtedy dodajemy wina i bulionu. Ryż jest szklisty, to teraz tak, dodaję tutaj masło. Hop. I czekam, aż to masło się rozpuści. Pamiętajcie, że żeby temperatura nie była zbyt wysoka, bo masło się przypali. Tutaj chodzi o to, żeby wbić to masło w ten ryż. Widzicie? O, pięknie się rozpuszcza. Ja już sobie podkręciłem na wyższą temperaturę, bo za chwileczkę będziemy to wszystko gotować. Spójrzcie, widzicie? I czekamy tylko teraz, aż masło się rozpuści. Można przyjąć, że jest już rozpuszczone. Jeszcze tylko kilka chwil. Ja sobie w tym momencie doprawię moje risotto świeżo zmielonym pieprzem. Mmm.
I teraz tak, jest takie włoskie powiedzenie, że ryż urodził się w wodzie i powinien zginąć w winie. Dlatego zalejemy białym winem półwytrawnym nasze risotto. Hop. I dodamy tutaj trochę bulionu. Bulion warzywny pomieszany z y, różnym rodzajem mięsa. Jest tutaj drób, jest tutaj też odrobinę kaczki. Tak więc mamy tutaj bardzo bogaty wywar. I teraz zalewamy to tym wywarem. Hop. Dajemy dość dużo tego wywaru. Wiem, że to teraz wygląda jak zupa, ale za jakieś dwanaście minut ten ryż wsiąknie te wszystkie smaki i przejdzie tymi smakami. I dlatego risotto jest takie pyszne. Moje risotto jest już gotowe. Wsiąknęło cały bulion. Widzicie? Jest dalej w środku y, lekko surowe. Jest al dente, więc przykrywamy to. Hop. Odstawiamy sobie z boku do ostygnięcia. I sprawdzajcie, czy jak to risotto się zachowuje, bo nie chcecie przeciągnąć go. Jeżeli jest już idealne, wtedy yy, ściągacie je do jakiegoś zimnego naczynia, żeby dalej się nie gotowało i żeby szybko nam wystygło. A teraz przejdźmy do naszego farszu, do naszego nadzienia. Tutaj na patelni zrobimy sobie mięsny farsz do naszych kuleczek. Hop. Na początku wlewamy trochę oleju i podsmażamy czosnek i cebulkę. Delikatnie. Hop. Pamiętajcie, że teraz ta y, patelnia nie musi być zbyt gorąca, ale za chwilę, jak dodamy mięso, no to już temperatura odpowiednia musi być. I tak samo solimy to wszystko. Hop. Dzięki temu szybko nam zmięknie cebula. I ta cebula już musi nabrać koloru. Tak samo jak czosnek. Tutaj chcemy wyciągnąć te smaki. Tak więc hop, widzicie, mamy temperaturę. To szybko się szkli na tej patelni. Tak. Palnik jest na dziewięć. Dajemy na maksa i możemy dodać sobie wołowinę, którą szybko podsmażamy. Podsmażamy tak przez kilka minut, a potem będziemy dusić. Mmm, mięsko ładnie nam się tutaj podsmażyło i teraz tak, musimy sobie to doprawić. Do, doprawiamy przyprawą do kuchni włoskiej. Mamy tutaj bardzo dużo ziół, więc już ziół dawać nie będę. Mmm. Dobra. I tradycyjnie do mięsa mielonego, takiego smażonego dodaję kilka liści laurowych. Dodam też trochę ziela angielskiego. Nie za dużo, później sobie to wyciągnę. No i doprawiam to delikatnie gałką muszkatołową. Delikatnie, o, o, może trochę więcej, tyle wystarczy. Dziękuję. Jeszcze trochę pieprzu do tego dodajemy. I tak, mięso jest fajnie przysmażone. Naprawdę jest niesamowite, ale jest lekko twarde, więc musimy je poddusić. I teraz tak, spójrzcie. Co robimy?
Bierzemy dwa pomidory pokrojone w kosteczkę, dodajemy do naszego mięsa i zalewamy resztę bulionem. Ten bulion został mi z risotto, więc to wszystko teraz musimy sobie ładnie poddusić i dusimy do momentu, aż wszystko się wsiąknie i zredukuje, aż mięso i ta masa będzie dość gęsta. Wszystko mamy prawie gotowe i teraz musimy zrobić coś z naszym ryżem, bo on się nie klei tak do końca jak powinien, więc co robimy? Dodajemy sera. Jakiego sera? Ja tutaj dodaję mozzarelli i dodam sobie tutaj parmezanu. Możecie też użyć jakiegoś innego, twardego, podpuszczkowego, dojrzewającego sera, na przykład jakiegoś bursztynu, no albo oscypka, bo to są naprawdę bardzo fajne sery. I ten ser ma za zadanie związać tą całą masę, więc dodajemy go trochę więcej niż zazwyczaj do takiego risotto. Hop. Spójrzcie. Tak to wygląda. Hop. Serowa masa z risotto. Mm. Naprawdę nie ma nic lepszego niż to. Do tego dodajemy trochę bułki tartej. I powstaje nam przepiękna masa, z której będziemy formować nasze kuleczki ryżowe. Hop. I teraz tak, to zostawiamy. Przejdźmy do naszego mięsa. Do mięsa dodajemy posiekaną pietruszkę, posiekaną bazylię. I ja sobie jeszcze trochę doprawię moje mięso pieprzem. Pamiętajcie, że farsz musi być bardzo wyrazisty, bo no to jest podstawa. Jak otwieracie tą kuleczkę ryżową, to musi wypłynąć coś niesamowitego ze środka. Ponadto do mojego mięsa dodam sobie też zielony groszek. Hop. I to wszystko teraz wymieszam. Nadszedł czas przygotowania moich kuleczek. Ja sobie tutaj przygotowałem miskę z wodą, żeby nic mi się tutaj nie lepiło do dłoni. I teraz tak. Na dłoń wykładamy ryż. Uciskamy go. Tak. Dość mocno. Widzicie? Ładnie się lepi. I teraz do środka wkładamy farsz i zawijamy naszą kulkę ryżową. Hop, tak. Hop, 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 hop. Przez to, że dodaliśmy dużo sera, kulka nam się fajnie zlepi. Widzicie? Tak to wygląda. Możecie zrobić mniejsze, możecie zrobić ciutkę większe, ale ogólnie wygląda to w ten oto właśnie sposób. I te kulki wystarczy tylko obtoczyć w bułce tartej i są już gotowe do smażenia. Ja sobie jedną zrobiłem i teraz przygotuję więcej.
Przyszedł czas na smażenie moich kulek ryżowych. Wyglądają niesamowicie i pamiętajcie, tutaj nie ma nic surowego w środku. Zapamiętajcie tylko to, żeby to się dobrze podgrzało. Temperatura oleju powinna wynosić około sto sześćdziesiąt stopni, nie więcej. Jeżeli będzie więcej, no to niestety kulki nam się spalą. Widzicie? Hop. Zanurzamy i one mają się tak właśnie smażyć. I smażymy je do momentu, aż osiągną fajną temperaturę. I smażymy je do momentu, aż będą złociste. Kuleczki są już gotowe, więc teraz pokażę Wam, jak je udekorujemy na talerzu i z czym je podamy. Tylko pamiętajcie, że jeżeli pierwsza kulka Wam się rozpadnie, to mogą być ku temu dwa powody. Jeden jest taki, że ryż do risotto powinien być zimny, jak wrzucacie go do tego oleju. A drugi motyw jest taki, że czasami bułka y, niedobrze chwyci, więc możecie też y, sobie otulić kuleczki w takiej zwykłej panierce, mąka, jajko, bułka. Wtedy macie pewność, że wszystko wyjdzie znakomicie. Dobra, spójrzcie teraz na talerz, bo wykładamy nasze piękne kulki. Ja je wykładam na takim klasycznym sosie pomidorowym. Ja taki sos pomidorowy stosuję do pizzy. Nie zblendowałem go, zostawiłem tutaj kawałki pomidorów i teraz wykładam kulki ryżowe. Mm. Spójrzcie, jak to wszystko naprawdę genialnie się łączy i wygląda. Mm. Jeżeli to jest takie danie włoskie, jeżeli jest tutaj ryż yy, do risotto, no to grzechem by było, gdybym tego nie podał z parmezanem. Parmezanu dajemy troszeczkę. Hop. I co do dekoracji tego dania mogę użyć? Oczywiście mogę użyć trochę świeżej kolendry, która gdzieś tutaj zawita. Mam tutaj kilka kiełków jarmużu, które są też fajnym akompaniamentem do naszego dania. I na samą górę dodaję czarny pieprz. Mm. I tak wygląda moje danie. To są przepyszne kulki ryżowe, nadziewane, faszerowane mięsem, podane z sosem pomidorowym, parmezanem, no i oczywiście z świeżą kolendrą i kiełkami jarmużu. A jeżeli macie ochotę na coś innego, to koniecznie wejdźcie na kanał Doradcy Smaku, bo tam przygotowałem przepyszne kuleczki, ale tym razem z ciecierzycy i z sosem czosnkowym. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja się z wami już żegnam i życzę wam smacznego.